Cześć i czołem. Powracamy do This War of Mine i chyba bez zbędnych jakichś zapowiedzi kontynuujemy. W poprzednim odcinku całkiem, całkiem nieźle poszło, aczkolwiek no, mieliśmy problemy z tymi wszystkimi chorymi ludźmi. Ktoś próbował was okraść w nocy, mieliśmy trochę broni, ale dla wszystkich nie starczyło, nikt z nas nie jest ranny i napastnicy nic nie ukradli, jesteśmy w stanie się bronić, dobrze jest. Marin jest bardzo blady i przez cały czas kaszle. No cóż, Marin wygląda tak, jakby zaraz miał zdechnąć i niestety chyba tak się to skończy. Ciężko chory, ranny, smutny. No nic nie możemy zrobić, damy mu zjeść i niech się położy, a oprócz tego to chyba nic więcej nie możemy zrobić mu. Lekko chora jest Katia, dochodzi do siebie. Arika też lekko chora. No, nie mam pojęcia, dlaczego to tak wszystko się dzieje. A, nie mamy w czym rozpalić. Spalmy te książki, bo niestety nic z nich tutaj więcej nie urodzimy. Jeśli, no wiadomo, jeśli będziemy mieli umrzeć, to książki nam nic nie pomogą. Minus 5 się zrobiło. Jakim cudem minus 5 się zrobiło? Nic dziwnego, że wszyscy chorują tutaj, no. Wszyscy głodni, wszyscy umierający. A my nic nie mamy, żadnego... Niczego nie mamy. Praktycznie niczego nie mamy. Wszystkiego nam brakuje. Mamy jakieś tam bzdety, no ale nic nie urodzimy. Mamy ten alkohol. Chyba z nim będzie trzeba do wojska pójść. Tylko najgorsze będzie to, że jeśli w tym wojsku się nie uda, no to będziemy w dupie tak zwanej. Fajnie by było, gdybyśmy łóżko mogli jeszcze zbudować, ale wątpię. Nie możemy kupić. Ktoś czeka pod drzwiami. Leć, Bruno, leć! Może coś się uda tu ogarnąć.
<clears throat> A, przepraszam, to są te rzeczy. Wziął w lekarstwa. No nie wiadomo, czy pomogą, to jest najgorsze. Co przynosi? Na co możemy się wymienić? Kurczę. No nie wiem co wziąć. Nie wiem, co mi się tu opłaca. Te bandaże. Warto opatrunki wziąć jedne, chociaż jednego tam lekko rannego. Chociaż nie, nie warto. Lekko rannym się nie warto zajmować. Ja bym wolał od Franka. Szkoda, że nie możemy go... Znaczy, szkoda, że ja bym go najchętniej w tym momencie po prostu, no zaciukał, no. Zaciukałbym go najnormalniej w świecie, to ujmując. O, przepraszam. Zaciukałbym go po prostu, żeby zdobyć... Zioła możemy wymienić na żarcie, to było super. Zaciukałbym go, żeby zdobyć chociaż trochę... Trochę tego wszystkiego, no. Zgoda i to chyba tyle. Jest to wszystko problematyczne, powiem szczerze. Dobra, niech zje trochę. Ona jest lekko chora, dochodzi do siebie Katia. A co jest z Ariką? Ona to już wszystko, bardzo zmęczona. Ona potrzebuje łóżka. Katia, spadaj. Arika do łóżka na cały dzień. Tak, żeby w nocy mogła znów pójść, uratować dupę wszystkim. A oprócz tego nie mam co robić. Dosłownie nie mam co robić. I tu się zaraz posypią niestety zgony. Żywności już zaczyna nam brakować. Nie mam perspektyw na żywność. No, trochę nieciekawa sytuacja. Trochę nieciekawa. I nie bardzo wiem, jak z niej wyjść. No, Marin prawdopodobnie niedługo umrze. Znaczy prawdopodobnie, no. Mam nadzieję, że nie, aczkolwiek, no. Aczkolwiek po prostu wątpię, że coś urodzimy tutaj więcej dla niego. Nie daje sobie rady. Kto to nie daje sobie rady? Arika.
A nie, Arika, wracaj, przepraszam. Wracaj spać. To jest Bruno. Nie. Kto tam? A, to ten Marin. Z czym se nie dajesz rady? Cholerny człowieku, idź spać. Arika jest jeszcze głodna w dodatku. Cholerny świat, no. Zima tu wykańcza mnie po prostu bardzo, bardzo, bardzo nieprzyjemna jest. I to się może źle skończyć. To się może źle skończyć dla naszych bohaterów. To już jest taka naprawdę bardzo średnia sytuacja. Arika nie może w tym wypadku ruszyć na poszukiwania. Bruno też jest zmęczony. Katia będzie musiała pójść, no ale Katia jest... To się źle skończy, to się źle skończy, ta przygoda. To są niestety już ostatnie dni ich, tak mi się przynajmniej wydaje. Aczkolwiek będziemy walczyć o przetrwanie. Najgorsze jest to, że tą zeszłą noc, jeśli pamiętacie w poprzednim odcinku, jak kończyłem, miałem wyruszyć właśnie Ariką na tę wyprawę i miskliknąłem przycisk i niestety się nie wybraliśmy i to ma straszne konsekwencje w tym momencie. Straszne konsekwencje to ma, no. Nadal głodna, lekko chora, smutna. Ona musi szukać zapasów. Nie jest już wyczerpana, więc chyba tak to trzeba będzie zorganizować. Bruno zmęczony, musi śpi w łóżku, musi spać w łóżku. Ona śpi w łóżku. Arika. Jezu, czemu mi się Arika z Katią cały czas myli? Też musi spać w łóżku, więc no Marin musi czuwać. Już ciężko chory i ranny. No cóż, no nie dojdzie do siebie i to się chyba dla niego źle skończy, aczkolwiek no cóż powiem, takie życie. Nie wiem, czy ten nóż brać do walki w jakiejś tam... A sprawdźmy, czy jest możliwy handel. Możliwy jest handel. No to bierzemy alkohol na ten handel możliwy. Czemu mi to trzymie? No dobra, no. Dobra, i tak wyruszamy. Mam nadzieję, że się nie wskiepsi ta sprawa. To jest jedna z naszych jakichś tam ostatnich nadziei na przetrwanie.
Nic, nic wartościowego. Jestem ciekawy, czy szkoda... Znaczy, szkoda, że nie mogę plecaka stworzyć. Najbardziej by się przydał tak, żeby mieli, nie wiem, z 20 slotów. Ale nie wiem, czy jest taka możliwość nawet po prostu. Dobra, są jakieś rupiecie. Może coś ciekawego się uda. Nic. Nic wartościowego. Coś czuję, że będę musiał tu albo handlować, albo okradać, a... Handlować jak handlować, ale... Nie chcę mu krzywdy zrobić, powiem szczerze. No nie! Nie! Dobrze, że z jakiegoś shotguna głupiego. No i ja pierdzielę, chciałem być miły, nie chciałem z nim walczyć, chciałem z nim handlować. I tak się to kurde skończyło. Było z nożem przyjść, było go zadźgać. Cholerny świat. Aaaa! Szkoda, szkoda. Strasznie pogarsza to naszą sytuację, jeśli jest jeszcze ranna. Nie, nie jest bez żadnych zadrapań, no całe szczęście. Czy ona w powietrzu właśnie sobie siadła? Hardkorowo. To nie była dobra noc. Marin był wściekły i pokłócił się z nami. Nie mogliśmy go uspokoić. Śmiertelnie chory. Lekko chora. Lekko ranny dochodzi do siebie. Lekko chora dochodzi do siebie. No, nic nie urodzimy tutaj. Ktoś musi... Jest chociaż tyle dobrego, że żarcie.
Co to jest za chmurka nad nim? Powiem szczerze, że nie mam pojęcia. Chyba chcę pogadać, ale no nie wiem, czy na pewno. Musimy zorganizować opał. No i na następny dzień przynajmniej. Już jest to, że kurde po prostu nie mamy... Przepraszam, nie mamy żadnej możliwości chyba tutaj sensownego zrobienia czegokolwiek. No, Marin już chyba się obawia swój los i całkiem słusznie, ponieważ też wątpię, że dożyje. Też wątpię, że przeżyje, ale no, co mogę zrobić? Nic nie mogę zrobić. Przybite. Pomocy, niech ktoś nam pomoże. Może wyślemy właśnie Marina. Marin, w ogóle co to za imię? Jakieś, nie wiem, dziwne. W każdym razie... <clears throat> Masz chwilkę? No mam chwilkę, no dawaj, o co chodzi? Tak, Marin pomoże, ponieważ z tego co rozumiem, to go wykarmią tam i się tam jakąś nim Ej, ej, ej. Tak. Marin rusza z nimi w podróż. Pomaganie tym ludziom to niepotrzebne ryzyko. Potrzebujemy każdej pary rąk. Kto jak woli, no. Dzięki nam sąsiedzi będą bezpiecznie cieszyć się, żeby postanowił się im pomóc. No, w każdym razie oni nas chyba, to są ci sami, co nas poczęstowali żarciem, więc... No, trzeba być człowiekiem, bez przesady. Też uważam, że świetnie. Nie jesteś już przybita, więc super, więc to się udało. Aczkolwiek nadal uważam, że będziesz musiała się po prostu porządnie napić. I to tak ostro, z bańki. Wtedy ci minie ci ten smutek.
A ty gdzie poszedłeś? Miałeś tu niżej zejść. Chciałem sprawdzić, czy mogę może pułapkę jeszcze jedną zbudować. Nie mogę pułapki. Łóżko mogę zbudować, no ale na razie łóżko się nie przyda. To też nie. Nic się mi nie przyda na razie. Chyba że drugi nóż zbuduję. I tak chyba zrobię. No, ty musisz się położyć i spać. Nóż drugi zbuduję dlatego, że jednak chyba będę się wybierał w te podróże z nożem. Co tam szepczesz? Nie zwróciłem uwagi. No, szkoda, że nie mogę zatrzymać też tego czasu tutaj. Dobra, już nie jest zmęczona. Więc najpierw masz zjeść. Rodziny rozdzielone przez wojnę to taki smutny widok. No, wojna się nigdy nie zmienia. Tak, użyję tego sławnego cytatu z Fallouta, no ale cóż, ponadczasowe. Ponadczasowe. Dobra, Katia lekko chora, smutna. Alkohol. Dawaj wódę. Choropsko też zabije. U! Padła na ziemię. Trochę kręci mi się w głowie. No dobra. Chyba nie będzie w stanie pójść dzisiaj wieczorem na misję. Co też nie jest fajne, ale Bruno wyślemy. Jeśli taka będzie... Jeśli tak będzie musiało być. Bruno to jest taki, widzicie, twardy gościu, z tego co rozumiem. Sprawdźmy jego kartotekę. Przed wojną był właścicielem restauracji. Ba, prowadziłem nawet własny program telewizyjny, Kuchnia Brunona. Z pewnością go widzieliście. Odwiedzałem piękne miejsca, gdzie kręciliśmy. Nic sensownego nie wyczytałem. Znaczy, sensowne i owszem, ale niczego, co by nam tutaj jakoś pomogło zaplanować cokolwiek. Tak więc go, koniec dnia. 11. dzień teraz będzie. O, wszystko jest odblokowane. Lecimy do willi. Jeszcze tu nie byliśmy. Nie ma zagrożenia, wszystkiego jest dużo. Najchętniej... A, już może pójść. To dobrze, tak zrobimy. Ty czuwaj, Bruno. Arika śpisz, a Katia podróżuje do willi z niczym, ponieważ dużo zapasów tam będzie, a żadnej potrzeby. Żeby żarcie tylko tam było, bo inaczej to bez żarcia. No, jak jest? Miało nie być ryzyka.
Jeszcze minutka. No dobra, zejdźmy na dół. Nie biegajmy i ostrożnie, kroczek po kroczku. A, to już jakbyśmy... Dobra, na razie tak zrobimy, ale jeszcze się przejdziemy, bo zobaczymy, może jakieś sensowniejsze zapasy znajdziemy. Na razie tylko jednego gościa tutaj widzę i słyszę. Tam jest... Nic stąd mi się nie przyda.